Cześć! W dzisiejszym odcinku przedstawię Ci największe sukcesy reprezentacji Polski w piłce nożnej. Ty zostaw suba na moim kanale, łapkę w górę, a ja bez przedłużania zapraszam do oglądania. Chyba największym wyczynem reprezentacji Polski w piłce nożnej było wygranie Igrzysk Olimpijskich w Monachium w, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Kolejnym z osiągnięć Polaków jest zajęcie dwa razy trzeciego miejsca na Mistrzostwach Świata w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku i w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku, czyli na kolejnych Igrzyskach Olimpijskich, Polacy zajęli drugie miejsce, przegrywając z N R D w finale. Kolejnym sukcesem reprezentacji Polski było dojście do ćwierćfinału Mistrzostw Europy w dwa tysiące szesnastym roku. Jeśli ten odcinek Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale. Każdy, kto chce, żeby Polska wyszła z grupy na Mistrzostwach Świata, zostawia łapkę w górę. Cześć, pa!